Cześć, jestem Karolina Palacios.
Cześć, nazywam się Dagmara Kozłowska.
Nazywam się Daria Zbrzeźniak.
Nazywam się Julia Argieło, w drużynie mówią na mnie J J.
Cześć, nazywam się Natasza Urbanowicz i reprezentuję T L G w tym sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego.
Na co dzień pracuję w firmie telekomunikacyjnej, zajmujemy się pomiarami do spraw ochrony środowiska.
Chodzę do klasy maturalnej, także skupiam się na nauce, trenuję futsal obecnie. A sport już od dziecka ze mną jest, grałam i w pierwszej lidze na trawie, także teraz taka trochę mała odskocznia.
Pracuję jako delivery manager w, w Software House, czyli w branży I T.
Zawodowo zajmuję się koordynacją sprzedaży w Międzynarodowej Agencji Pracy. Dodatkowo jestem kierownikiem drużyny futsalu kobiet w T L G.
Zajmuję się bezpieczeństwem na platformach wiertniczych, natomiast po godzinach pracy gram sobie w futsal.
Pracując na etacie, wiadomo, tego czasu jest trochę mniej na treningi. W sezonie letnim, jak gramy w beach soccer, tych treningów jest dużo, to jest naprawdę ciężkie do połączenia. Beach soccerem zajmuję się już tak naprawdę dziesięć lat. Te dwie dyscypliny fajnie się uzupełniają. Beach soccer jest typowo letnią dyscypliną, futsal jest w Polsce bardziej w sezonie zimowym, więc to fajnie ze sobą współgra.
Trening raczej jest tą formą taką po prostu chwili dla siebie i myślenia o zupełnie czymś innym, skupieniu się na koleżankach z drużyny, na tym, jak się toczy gra.
Atmosfera jest super, z dziewczynami znamy się od dłuższego czasu. E, no, może ciężko mi to przyjdzie, ale trener też jest w porządku. <laughs>
Dużym wsparciem jest dla nas trener, który myślę, że już po roku spędzonym z nami na hali, e, wie, że praca z kobietami nie jest łatwa, zwłaszcza z osobami, które dzielą życie zawodowe i prywatne.
Jak przychodzę już na trening i wiem, że jestem po pracy, to następuje ten moment rozluźnienia. Bardzo lubię futsal, lubię tą atmosferę, którą tutaj tworzymy razem z drużyną, e, lubię moje koleżanki z drużyny. E, no i jest to moment, e, na który czekam, e, przez cały dzień po tych ośmiu dziewięciu godzinach pracy. E, no i przychodzę tutaj i się relaksuję. Jest jedna rzecz, na którą najbardziej czekam i jest to giera.
Ulubionym momentem podczas treningu myślę, że jak w większości jest ta gra końcowa, ale nie ukrywam, lubię też różne aktywności motoryczne na treningach, także cały trening w sumie jest dla mnie taką super aktywnością.
Atmosfera w zespole jest przyjemna. Moim zdaniem, jak trzeba się skupić na ćwiczeniu, to, to się skupiamy, trenujemy. Jak jest moment na, na śmiech, to potrafimy się pośmiać wszystkie. Jest bardzo miło.
Dogadujemy się, wiadomo, zespół składa się z różnych osób, co czasami może powoduje jakieś tarcia, ale mamy wspólny cel, więc zawsze jesteśmy w stanie się gdzieś tam dogadać.
Ja lubię grać w futsal, lubię też moją pracę, e, więc, e, staram się dużo serca włożyć w to, żeby zarówno ta praca i to życie zawodowe, jak i tutaj to życie sportowe mogło ze sobą współgrać.
Futsal na pewno daje mi to, że jestem nauczona pracy pod presją czasu, w stresie, w silnych emocjach. Dzięki temu też łatwiej mi się odnaleźć w takich podobnych sytuacjach w pracy i pracuje mi się dzięki temu łatwiej.
Podchodzimy do wszystkiego na luzie. Wiadomo, z ambicjami, żeby wygrywać mecze, ale nie ma tutaj żadnego napięcia, także przychodzimy, żeby się super bawić, a przy okazji progresować i zdobywać super wyniki.
Mam nadzieję, że naszą grą nie tylko będziemy się cieszyć my, ale i wy, widzowie, dlatego zapraszam na mecze i śledzenie nas na naszych fanpage'ach T L G.